Witam serdecznie na zakończeniu gry w Metin dwa. Na początek chcę wam pokazać, jak wyciągam alchemię, bo alchemia była warta może pięć stówek, a Likan sam będzie warty mniej mniej niż tą, z tą alchemią, więc zawsze było można spróbować. I na drugim klipie będziemy mieli, e, że tak powiem, e, jaki miałem ekwipunek. Szpony na sto pięć poszły już, naszyjnik na sto pięć, tfu, naszyjnik rubinowy poszedł i pancerz na sto pięć e, za niedługo pójdzie. Więc jeśli ktoś ma pytania co do ekwipunku, może śmiało pisać do mnie na Facebooku lub na, na YouTubie. I na ostatnich dwóch klipach miałem wam zrobić yy, filmik jeszcze, yy, co robię na grze, co ulepszyłem na plus dziewięć, więc pokażę wam dwa no, ostatnie materiały najciekawsze. No i tyle z mojej strony. Dzięki, że byliście przez ten czas ze mną. Na razie, cześć. Może wrócę kiedyś do tej gry, ale to jeszcze nie wiadomo. Wszystko pokaże los. Na razie, cześć, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam ja i naprawdę piszcie, jak coś chcecie. Cześć.
Myśli i skubie, i tak się przykłada i mówi z ekranu, i bredzi latami wieczorem i rano. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic, nie ma już nic, nic, nic.